Ci się to krzesło nie podoba, to ci przyniosę inne. No kurde, no.
Nie, ja już to sam przyniosłam. Dzięki.
<laughs>
O, super.
Wiesz, że siedzisz na nim do góry nogami chyba?
No to...
Nie, nie jest okej.
A.
Coś mi się przewidziało.
Dobra, naleję wam zupy.
To nary. Dzięki, dzięki, dzięki. <laughs> Dzięki.
Dzięki. A wy jedzcie. Może później dostaniecie zupy. Chyba że znowu będziecie się brać, to nic nie dostaniecie.
Dobra.
Lili, usiądź porządnie.
Dobra, dobra.
Wiecie, jak wiecie, jestem tutaj najstarsza.
Mm, mm, mhm.
No i ty też.
No.
Hmm.
Mm, teraz mi się to podoba.
Więc czasami nie próbujcie zajść w ciążę.
<laughs> To śmieszne.
Kuzynki.
My w ciąży. Pfy.
Tak, i to ciebie, Lili, też się dotyczy, bo ja wiem, że bardzo chcesz mieć dzieci.
A, dlaczego mi nie pozwalasz?
Pogadamy, jak w nią zajdziesz.
A, dzięki. Dobra.
Um, dobra, to wy już zjedliście, to wam pochowam i naleję zupę.
Dobra.
I nie wybrzydajcie. Dobra, to weźcie się zamienić talerzami, już nie chce mi się później je myć w ogóle.
A, dobra.
Proszę.
E, to ja idę grać na kompie.
Ja też. Ja też. No dobra, a ja z wami muszę zostać. Lili!
Co?
Siadaj tutaj. Tu, do siebie.
No, dlaczego?
Zupy nie zjadłaś.
Przecież ja, ja chcę ten, grać na kompie jak Pixie Dixie. A, tak, dawaj, dawaj! Zjadłam.
Spokojnie, jeszcze dokładki. Każdy zjadł po dokładce.
Nie!
Proszę, jedz, bo dostaniesz karę.
Dobra.
No dobrze. I nie jedz tak szybko.
Już.
Idź teraz do łazienki, umyj ręce i możesz iść grać. Ja wam pozbieram.
Ciii. A! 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 Już prawie przeszłam, już!
Idę zobaczyć, co tam robię.
Uh-oh. Co się stało? Komp się zepsuł.
Do pokoju! Do pokoju, już!
Co?
Do pokoju cię, Pixie!
Ale dlaczego?
Zabierz swoją kuzynkę do pokoju, już! A ty cicho bądź, Lili. Ty też masz jeść.
Mm.
Spróbuj tym jeść. Ty to!
Mm.
Napraw ten komputer dla mnie.
Em, tylko... Eh, tylko jedna prośba, okej?
Dobra. Jaka?
Nie mów do mnie Tita, bo jestem Tika.
Oj, przepraszam, znowu mi się pomyliła.
Bo mój brat to Tika.
A jesteś na mnie zły?
E, mm.
Hmm.
Dobra.
Spotkamy się wieczorem.
No.
A na razie idę coś kupić taksi.
<laughs> Hmm. Hmm. Naprawdę się zepsuł. Będę musiał go tutaj naprawić. Hmm.